Witam Państwa serdecznie, ksiądz Mieszko Ćwiertnia, wikariusz parafii luborzyckiej, parafii, która w tym roku obchodzi swoje 800-lecie istnienia. Mam przyjemność zaprosić Państwa na wykład poświęcony krótkiemu wycinkowi tejże historii. Wycinkowi zaledwie czteroletniemu, ale jest to okres, który odcisnął się wielkim piętnem na terenie naszej parafii, na jej ówczesnych mieszkańcach. Do dzisiaj nasza ziemia luborzycka nosi blizny tamtych wydarzeń. Mowa tu oczywiście o działaniach pierwszowojennych, które przetoczyły się przez teren naszej parafii w listopadzie 1914 roku. Były to zmagania jakże krwawe i jakże ciężkie. Będę chciał przybliżyć Państwu to, co wtedy się działo. To wszystko, co miało miejsce na terenie naszej parafii, na terenie naszej ziemi luborzyckiej, naszej małej ojczyzny. Bardzo Państwa serdecznie zapraszam, aby móc poznać historię ziemi, na której żyjemy, ale także zobaczyć dzięki starym archiwalnym fotografiom to, co wtedy miało miejsce i to, co zostało uwiecznione przez ówczesnych korespondentów wojennych, a także niektórych mieszkańców naszej parafii. Serdecznie zapraszam.